Jeszcze tutaj. Jak mówię, w każdym razie nie będę się ograniczał, ponieważ gra to jest, znaczy Minecraft to jest gra niemalże bez ograniczeń. Dlatego ja również, nagrywając tej gry, nie mam zamiaru się ograniczać do, nie wiem, jakichś określonego czasu, 15 minut czy czegoś. Po prostu będę załatwiał to tak, że będę dzielił wszystko to, co nagram. Trochę patyków się przyda, ponieważ trzeba zrobić teraz te nasze wręcze. Mam nadzieję, że tyle starczy. Okej, to tak. Dobra, tyle powinno starczyć. Noc zapada jeszcze, nie? Jak ja to miałem zrobić? Sądzę, że zrobimy to mniej więcej tak. Nie wiem, czy to zdążymy skończyć teraz. Ej, co tutaj stało? Wypadło jakoś. A, bo zniszczyłem przecież. No dobra. Zrobimy najpierw przede wszystkim drzwi, żeby się szybko zamknąć, jeśli nastałaby noc. Okej. Jednak chyba nam nie starczy tych płotków, ponieważ chcę zrobić takie małe kolumienki. Kolumny, przepraszam. Jakoś tak mi się zrobiło. Okej. Potrzebujemy jeszcze trochę dirtu, bo się go szybko niszczy. No i noc. Tak jak mówiłem. Ajajajaj, trzeba iść ten. Trzeba iść do drugiego domu. Tam mamy łóżko przecież. Ach, ale byliśmy szybcy. Dobra, idziemy spać i rano dokończymy wystrojenie domu. Chyba potwory nawet się nie zdążyły zrespić znowu.
Byłoby to dla mnie w miarę dobre, ponieważ mam już ich dosyć, szczerze mówiąc. Ale tak czy inaczej nie zamierzam grać na Peacefulu, chociażby nie wiem, co się stało. Peacefulu nie włączę. Nie ma takiej opcji. Chociażbym nie wiem, ile materiałów chciał, haków nie włączę. Żadnych modów, nic. Nie. To nie dla mnie, ja nie lubię takich rzeczy. W sumie to jest jakby oszukiwanie samego siebie. Dobra, co tutaj jeszcze? Nie, nie tak. Sorry. Czy tak? Sam już nie wiem. Nie, chyba tak. O to mi chodziło. Wydaje mi się, że tak. No, tak to mniej więcej będzie wyglądać. Mam nadzieję, że w miarę wam się podoba. Wiecie, też nie można żyć w byle czym, no nie? Mimo że to jest jedynie tam jakieś głupie schronienie, niby na początek. Wiadomo, że w tym nie będę mieszkał przez cały lets play. Ale trzeba mieć mimo wszystko coś takiego, z czego będzie człowiek dumny. A i co ja zrobiłem? Więc nawet takie coś. Zawsze będzie można wyjść na ten balkon. To już będzie coś innego niż takie siedzenie w zwykłym, kwadratowym jakimś pomieszczeniu. No. Teraz to zniszczymy. Nie wiem, czy nie jest za mała odległość, ale mniej więcej tak to miało wyglądać. Wyżej już nie chcę wchodzić, ponieważ to w miarę ogranicza w sumie mój ruch, ale dosyć sporo widać. No gdyby nie ta mgła, ale w sumie nie jest źle. Świat mi się całkiem podoba, sporo lasów. Jest okej. Tutaj chyba będzie trzeba zrobić inaczej. Tutaj? Tak, tutaj. Nie wiem dokładnie, czy o to mi chodziło. Mam nadzieję. Dobra. W każdym razie coś takiego. No tak.
Okej. Możemy teraz zniszczyć nasze podpórki. I przydałoby się zrobić tam... Cóż. Inaczej. Opa. Zrobimy tam jakieś tam poddasze, coś w tym stylu. Nie przejmujcie się, że marnuję na to całe drewno, gdyż po tym odcinku trochę uzbieram muru. Dobra. Nie wiem w sumie, jak to będzie wyglądać. Trochę spontanicznie to robię. W każdym razie będzie wyglądać jakoś tak. Jeszcze tutaj to nie wszystko, ale zabrakło mi drewna. Cóż, w każdym razie odcinek jest chyba już dosyć długi. Ja sobie dokończę ten dach. W następnym odcinku pokażę wam efekt końcowy tego. Tutaj damy okna jeszcze. Jakoś trzeba to wszystko pogodzić, że gra mi się skraszowała. No. A ja się z wami żegnam. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, oglądania oraz oceniania moich filmików. No i zapraszam na kolejne odcinki naszej serii Zagrajmy w Minecraft. Na razie.